Cześć, witajcie na kanale Swag T V, ale w naszym dziale poświęconym boreliozie. Eee, dzisiaj będziemy mówić o czym? Będziemy mówić o pierwszych dwóch miesiącach teraz antybiotykoterapii, ogólnie o leczeniu, co było brane, co było przepisywane. Z racji tego, że jest problem z lekarzami ilads, w ogóle z lekarzami, którzy leczą boreliozę w Polsce, którzy leczą choroby odkleszczowe, bo to nie tylko mówimy o boreliozie. Kleszcz przecież przenosi nam wiele różnych innych ciekawych bakterii i tak dalej. E, więc to jest po prostu zainteres- dla zainteresowanych, dla tych, którzy chorują, dla tych, którzy diagnozują, dla tych, którzy podejrzewają i dla tych, którzy nie wiedzą, którą stroną iść, albo mają po prostu lekarza, który może im przepisać leki i nie wiedzą po prostu, jakie protokoły używać. Ja również nie wiem, jakie protokoły używać. Ja podaję Wam protokoły, które otrzymuję od lekarza, który na ten moment jeszcze mnie prowadzi i który jest w Polsce, niewielu jest takich, którzy rzekomo ogarniają. Czy rzekomo, bo w sensie no nie jestem w stanie Wam z ręką na sercu powiedzieć, że ktoś jest wybitnym specjalistą, może ktoś jeździć na sympozje i tak dalej, i tak dalej, ale no nie, nie jestem w stanie tego nikomu de facto za, zagwarantować i nie chcę brać za nikogo odpowiedzialności. Po prostu mówię, czym ja się leczę i to jest taka propozycja dla Was. E, propozycja, albo po prostu możecie porównać z tym, czym Wy się leczycie, albo ogólnie będziecie wiedzieć, w jakie leki e, po prostu są brane i tak dalej, i tak dalej. E, więc zaczniemy teraz. Ja leczę się de facto trzeci miesiąc, bo niestety kontakt z lekarzem jest troszeczkę utrudniony. E, nie zawsze tak odpisuję, jak, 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 jak żeby to wszystko fajnie działało. Brałem dwa razy antybiotykoterapię po trzydzieści dni, dwadzieścia osiem trzydzieści dni. No i de facto to jest prawie trzy miesiące, prawie dwa i pół, trzy miesiące leczenia z tymi przerwami pomiędzy antybiotykami, które z tego co wiem nie powinno ich być. No ale ja mam do lekarza ponad pięćset kilometrów i niestety częstotliwość odpisywania jest taka, a nie inna. Na to już nie, na, na to niestety już nie, nie ma wpływu. U mnie w pierwszym miesiącu, moi drodzy, bo to jest tak naprawdę tytuł tego odcinka, to jest review, to będzie tak naprawdę review z dwóch pierwszych miesięcy leczenia. Pierwszy miesiąc A B X jakie były brane, czyli antybiotyki. Rowamacyna dwa razy, dwie sztuki, dwa razy dziennie po jednej. Bactrim dwa razy dziennie po jednej przez czternaście dni. Rowamacyna przez dwadzieścia osiem dni, a flukonazol dwa po jednej przez czternaście dni. E, czyli po zakończeniu terapii Bactrimem. Dwa pierwsze leki e, są typowo, na, e, typowo przeciwbakteryjne. I co po tym badaniu? Po tym badaniu musiałem wykonać, takie są zalecenia: morfologia, rozmaz płytki, żelazo, transminaza, kreatynina, mocznik, amylaza w surowicy, badanie ogólne moczu, żeby sprawdzić, w jakim stanie jest Twój organizm po antybiotykoterapii dłuższej.
Na co musimy uważać? Przede wszystkim standardowo na dietę e, przy antybiotykoterapii i zalecenia lekarza I L A D S w stosunku do diety. Już Wam czytam. Nie wolno mleka krowiego, również w proszku, wszystkiego co słodkie, owoców, wybitnie słodkich, arbuza, winogrona, owoców suszonych, pszenicy. Można jogurty naturalne, kefiry, haru, twaróg chudy, żółty ser dojrzewający nie krócej niż trzy miesiące, chleb orkiszowy, samposzy, płaskurki, żytni i owsiany. Wszystkie tylko na zakwasie. Minimum trzy litry wody dziennej, e, dziennie. E, tak wyglądają zalecenia względem, względem tego. E, w każdym antybiotyku również zalecenie jest przy każdym antybiotyku brać takie suplementy jak natokinaza razem z rowamacyną i Bactrimem. E, I oczywiście standardowo synbiotyki, do tego jest kurkumina, e, zwana również B G M dziewięćdziesiąt pięć bodajże, bo to chodzi o wyciąg, po prostu o kurkumina, o jej ekstra dziewięćdziesiąt pięć procent bodajże standaryzowany, czy jakoś tak. I jeszcze było coś, i szczęść chyba, szczęść pospolita, Artemini, Artemini, jeśli Artemizini, Artemizini, zaraz, zaraz Wam dokładnie powiem, Artemizini, dobrze, Artemizini. To jest zalecane przy braniu akurat tych pierwszych antybiotyków przez lekarza I L A D S. To był mój pierwszy miesiąc. Cena leczenia z konsultacjami jest to około tysiąc złotych miesięcznie albo ponad tysiąc złotych, nie wiem, nie liczę, bo to jest tak cholernie dużo, że, że boli, że boli ta cena. Co dalej? Czy miałem pierwszy miesiąc, czy były herksy? Powiem szczerze, czułem się gorzej, ale, ale, ale potem psychicznie zacząłem lepiej się czuć. To znaczy większa jasność umysłu, mniejsze problemy z myśleniem, mimo to śnieg optyczny em, i inne problemy związane z boreliozą, ból, sta-, ból stawów, ogólne zmęczenie jest ciągle. Chociaż mówimy teraz o pierwszym miesiącu. Em, tak się skończyło de facto moje leczenie. Oprócz te-, tego, e, przepraszam Was. Tak się skończyło moje, mój pierwszy miesiąc leczenia takimi lekami. E, Co dodatkowo brałem? W pierwszym, drugim, właściwie w każdym miesiącu kolejnej terapii, cokolwiek bym nie brał, do jakiegokolwiek lekarza nie trafię, jakich antybiotyków bym nie brał, to y, możecie to uznawać za pewnik. Na śniadanko było rowamacyna, natokinaza, Bactrim, synbiotyk, oregano biorę y, w dużych ilościach. Oregano, wyciąg z oregano w dużych ilościach, po kilka kapsułek, y, bo to są jeden do dziesięciu bodajże, to jest ze Swensona. Garlika bardzo dużo biorę, B C M, kurkuma, tak jak Wam mówiłem, liver, liver detoxificer i regenerator. Jest to znała, również to biorę. Artemizynię zawsze biorę, N-acetylo-L-cysteina, N A C również. Dodatkowo pyłek kwiatowy, dlatego ze względu na to, że ma witaminy, jest ich bardzo dużo. D trzy, Plus K siedem witamina. Dodatkowo oczywiście używam do tego omegi trzy sześć dziewięć, tak żeby to, bo witamina D trzy jest rozpuszczalna dobrze w kwasach, z tego co się orientowałem, dlatego to łączę. Witaminy, witaminy i minerały o, oddzielnie. M B Active, M B Active de facto to jest, wiecie co, to jest środek kofeina, minerały i tak dalej, żeby poprawić myślenie. Ala dwieście, po prostu miałem jeszcze tego sporo. Witamina C, witamina C, ale w dużych dawkach trzeba ją brać i trzeba ją rozłożyć, bo ona ma nie czas półtrwania, ale chodzi o to, że nie może być, duża dawka nie, trzeba ją rozbić w ciągu dnia. Dodatkowo oczywiście cały czas leci protokół Buhnera, teraz jest on okrojony, bo po prostu powiem szczerze, już nie mam mocy. Ostatnio bardzo dużo odcinków też kręcę, piszę scenariusze tutaj do, na kanał, bo fajnie bardzo się rozwija. Eee, I po prostu już nie miałem mocy, a często po nocach siedzę. To mamy tak, Andrzeja, Andrographis, Artemisini na wieczór, Kacklau, Resveratrol, Stefania, Smilax, Eleutero. Każdych z tych ziół biorę po osiem, brałem kiedyś po dwadzieścia, czyli ponad sto kapsułek dziennie brałem. No powiem szczerze, jest to rzeźnia tylko dla zawodowców. M Z B, magnez, cynk, witamina B na wieczór i standardowo probiotyku. Probiotyku dużo, probiotyku, probiotyku ze względu na antybiotyki, na florę bakteryjną powinno się po prostu brać dużo, nie łączyć tego z antybiotykami, tylko gdzieś tam między antybiotykami brać te probiotyki. Tak to wygląda. Tak wyglądał pierwszy miesiąc, drugi miesiąc. Właściwie w drugim miesiącu zmieniły mi się tylko, mm, zmieniły mi się tylko leki. Ja już sobie przerzucę tutaj, wiecie, bo ja mam wszystko zapisane. Będę teraz robił każdy, mm, każdy temat, będę leciał po kolei. To znaczy ja się nie będę tutaj wygłupiał, przebierał i tak dalej. Ja kręcę dzisiaj po prostu cały ten czas poświęcam, żeby nakręcić wszystko o boreliozie, co do tej pory tam zebrałem. Będę kilka tematów poruszał, ale rozbiję to na różne odcinki, żebyście mogli po prostu mieli możliwość znalezienia tych informacji, a nie potem szukania w jakimś vlogu, który trwa półtora godziny i nie da się nic znaleźć. Dobrze, wróćmy do tematu. Ja nie lubię być rozbieżny, tylko chciałbym, żebyście w miarę wszystko mieli. Tego poradniki tak samo robię autodetailingowe, tak żeby każdy, nie było głupiego gadania, ale niestety nie da się przy boreliozie, bo muszę wam powiedzieć chociażby o tym, że chcę to zrobić porządnie. Lecimy z tematem. A więc tak, mm, kolejny miesiąc. Kolejny miesiąc, moi drodzy, to było tak. To jest drugi miesiąc lecenia. Klacid Uno pięćset miligramów i Cedax. To są dwa antybiotyki. Jeden rano, drugi wieczorem w, w, w odstępach równych. dwunastu bodajże, tak, godzinnych, tak, żeby rano jeden, drugi wieczorem. Na koniec dnia, tak? Czy to jaki odstęp miał mieć? dwanaście godzin? No tak, tak, dwanaście godzin w sumie było. I tak, Cedax jest dostępny, Cedax jest dostępny właściwie w Niemczech tylko. Ze względu na to dostałem na to receptę w Polsce, ale był tylko w zawiesinie. Ja chciałem w tabletkach, nie było możliwości. Po pierwsze, po drugie, Cedax jest dużo tańszy w, w Niemczech niż w Polsce. Ja kupowałem ogólnie jego większą ilość, powiem Wam szczerze, że wydałem osiemset ponad złotych w Niemczech, w Polsce miałem zapłacić chyba tysiąc dwieście, tysiąc dwieście złotych czy tysiąc sto z jakimś hakiem takim konkretnym. Więc jest on tańszy w Niemczech i najśmieszniejsze jest to wszystkiego, że oddają Wam w ogóle receptę, oni nie chcą tej recepty naszej, więc nie, nie ma, nie ma potrzeby po prostu posiadania tak jakby te, tego. Nie wiem, czy to był jakiś odosobniony przypadek w tej akurat aptece, ale pani powiedziała, że nie potrzebuje recepty. Więc Cedax jest tańszy, Klacid Uno, oczywiście wszystkie antybiotyki ja zawsze biorę zamienniki, jeśli jest możliwość zaoszczędzenia. Leciałem na tym trzydzieści dni, były to pulsy. Pulsy trwające po pięć dni. pięć dni jesteście na antybiotyku, pięć dni z niego schodzicie, pięć dni jesteście na antybiotykach, bo chodzi tutaj o te dwa na zamiennie i znowu schodzicie. I takie pulsy wykonujecie przez mm, dwadzieścia dni, tak? dwadzieścia dni na lekarzu to jest odstęp, czyli de facto leczycie się czterdzieści dni. Znowu powtórzyłem badania po A B X-ach, morfologia, rozmaz płytki, żelazo, transminaza, kreatynina, mocznik, amylaza w surowicy, badanie ogólne moczu, żeby sprawdzić stan po prostu, tak, tak mi kazał lekarz, tak, stan organizmu i tak dalej. Chodziło również o to, o obciążenie bebechów po, po, po tych lekach. Herksy. Czy miałem herksy w drugim miesiącu? Powiem szczerze, miałem gorsze dni, ale to jak nawet się nie liczyłem, miałem lepsze, miałem gorsze dni, bo ogólnie borelioza taka potrafi być. Lepiej się czuję, dużo lepiej się czuję, jak chodzi o przede wszystkim, przede wszystkim mówię o, o myślenie. Dalej są, do, dosyć mocno człowiek jest zmęczony, organizm jest dalej mocno zmęczony, regeneracja jest na super minus. Co to znaczy regeneracja? Już nie chodzi tutaj o siłownię i tak dalej, tu chodzi o regenerację pod tytułem, jeśli jednego dnia wyjdę na rower, to drugiego umieram. E, w sensie, że wszystko mnie boli, jakbym przebiegł maraton. No to, to jest straszne akurat. E, leczenie kolejnego miesiąca, bo ja chcę każdy miesiąc, który będę Wam mówił, będę chciał podsumować. Nic się nie zmienia. Leki te były strasznie drogie, z nie też nie tanimi, nie tanią akurat wizytą i z tym wszystkim, bo nie chcę, nie będę się wtajemni-, nie będę wtajemniczał Was już we wszystkie koszty, ale tysiąc, ponad tysiąc złotych, nie zdziwiłbym się, jakby to było sporo więcej, bo jednak suplementy, leki, badania krwi i tak dalej, i tak dalej, to, to nie jest akurat wszystko tanie, tym bardziej jak to się wszystko podliczy, to rzeczywiście wy-, wychodzi bardzo dużo. I tak wygląda pierwszy i drugi miesiąc. Czy jestem zadowolony? Jestem zadowolony, dlatego że odzyskałem część mojego życia, jak chodzi o myślenie, które jest bardzo dla mnie ważne, w szczególności jak robię cokolwiek na kanale, na kanał, tak? E, ogólnie no, ciężko się żyje, kiedy masz, e, jak u Popka w piosence, e, pizdę nad głową e, i, i, i masz ogólnie całkowicie, całkowite zamroczenie, e, średniowiecze. No to jest, jest to po prostu bardzo ciężkie i, i, i cieszę się, że powoli z tego wychodzę i, i jest, jest do przodu yy, z tym. Co do innych rzeczy, mam nadzieję, że to wszystko będzie się stabilizować yy, i, i, i będę, będę leczony dalej. Na ten moment niestety, yy, powiem szczerze, nie rokuję dobrze na trzeci miesiąc leczenia, dlatego że lekarz chce zrezygnować z antybiotyków.
Bez, jeszcze bez zrobienia badań w kierunku boreliozy, żeby odciążyć organizm od antybiotyków, tylko że przy, z tego co się orientowałem, naj, najmądrzejszy człowiek, który najdłużej prowadzi badania na temat boreliozy na świecie, bodajże Berlusconi, Berlusconi, nie wiem, nie mogę, ja nie mam y, głowy do nazwisk, ale linkowałem bodajże w pierwszym filmiku y, badania jakieś do niego, jego, jego spostrzeżenia, to co najważniejszego jest w boreliozie i to, na czym większość lekarzy i ilads się opiera, to antybiotykoterapia powinna być tak długo kontynuowana, dopóki nie przestaniesz odczuwać tej boreliozy i, i zrobisz badania i jest git. No w moim przypadku antybiotykoterapia miałaby być teraz odmówiona, tak, mi dalej i miałbym ciągnąć same suplementy, które ciągnąłem przez dwa lata i które pomogły mi, bo już było bardzo źle, ale no nie wyciągnąłem je w ogóle na ten poziom, gdzie mam antybiotyki plus suplementy, bo ja się nie opierdzielam, są antybiotyki, są suplementy, jest de facto dieta, nie ma takiego hardkoru, co niektórzy tam wyprawiają, nie ma u mnie alkoholu, nie ma papierosów, nie ma takich rzeczy, więc de facto trzymam się zaleceń. I niestety, jeżeli będzie tak dalej, no to akurat będę prawdopodobnie musiał jeszcze poszukać, gdzieś zasięgnąć porady i dalszej pomocy. Tak wyglądają moje pierwsze dwa miesiące. Wiecie, co brałem, wiecie, jak to wygląda, wiecie, jakie są kwoty, znacie suplementy. To wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.